Pudel, opis rasy. Pudel jest jedną z niewielu ras, która ma opinię rasy niezbyt inteligentnej, raczej psa wyglądającego o dziwnym ostrzyżeniu, można powiedzieć dziwnej fryzurze, ale niczego nie reprezentującego. A w rzeczywistości są to bardzo inteligentne psy, bardzo mądre, posiadające wiele umiejętności, o których mało kto z nas by mógł pomyśleć. Według niektórych badań jest to jedna z najbardziej inteligentnych ras psów. Jedno z takich badań stwierdziło, że to jest druga, jeśli chodzi o inteligencję, rasa psów. Ale przejdźmy dalej. Opis rasy pudel. Historia tej rasy liczy ponad czterysta lata. Psy te były stosowane jako psy myśliwskie. Służyły do aportowania ptactwa wodnego. Po prostu kiedy ustrzelono, można powiedzieć, takie ptaki, pudle je przynosiły. Między innymi dlatego to strzyżenie, że z tyłu są po prostu wygolone, z przodu nie, stąd to się wzięło. Później można powiedzieć, że pudle trafiły na salony, trafiły na dwory królewskie, dlatego zyskały taki status takiego psa, można powiedzieć, z wyższych sfer. Do tego ta inteligencja, wesołość, dlatego podbiły naprawdę serca dużej grupy ludzi. Obecnie z, właściwie są cztery wielkości pudli. Pudel duży, ważący około dwudziestu dwóch kilogramów, mierzący czterdzieści pięć do pięćdziesięciu pięciu centymetrów. Pudel średni trzydzieści pięć do czterdziestu pięciu centymetrów i około dwunastu kilogramów. Pudel karłowaty około dwudziestu ośmiu do trzydziestu pięciu centymetrów, pięć do siedmiu kilogramów i pudel miniaturowy dwadzieścia cztery do dwudziestu ośmiu centymetrów. Psy tej rasy żyją bardzo długo, czternaście, piętnaście, nawet siedemnaście lat, więc jest to taka rasa psów, która będzie z nami naprawdę przez długi czas. A teraz to, co najważniejsze, czyli charakter. To, co już wspominałem, są to psy bardzo inteligentne, potrafiące się bardzo szybko uczyć, bardzo chętnie się uczyć, lubiących współpracować z człowiekiem. Rasa, która naprawdę tą inteligencję posiada na najwyższym poziomie. Jedna, dwie rasy może znalazłyby się wśród psów, które mają wyższy poziom tej inteligencji. Do tego są to psy bardzo wesołe, bardzo towarzyskie, bardzo przyjacielskie. Świetni towarzysze, czy to w rodzinie, bardzo cierpliwe względem dzieci, świetnie się zachowujące w tych naszych domowych warunkach. Pamiętajmy jednak, że są też bardzo wierne, bardzo lojalne, aż do takiego poziomu, że potrafią być po prostu zazdrosne o właściciela.
Kolejną cechą tej rasy jest to, że są łagodne i spokojne. Mają bardzo zrównoważony temperament. Temperament to raczej mają dosyć to, bardzo zrównoważoną psychikę. Są bardzo aktywne, uwielbiają ruch, ale potrafią się dostosować i nawet wśród ludzi, którzy są mniej aktywni, te psy się dostosują i po prostu będą wówczas u niej takiej osoby też się świetnie sprawdzały. Lubią się bawić, lubią, kiedy ta zabawa dodatkowo, można powiedzieć, zaprzęga ich umysł, dlatego fajnie, jeśli właściciel tej rasy wymyśla zabawy, czy też jakieś sporty z psami, gdzie nie tylko aktywność fizyczna, ale też inteligencja. Mogą być uparte, jeśli połączymy to z dosyć dużą inteligencją, to już mamy to, co możemy się domyślić, że trzeba uważać, żeby nie weszły nam na głowę. Chociaż to wychowanie jest bardzo łatwe, to mogą się szybko nauczyć, jak nas wykorzystywać, jak nam wejść właśnie na głowę, ale raczej jest to rasa, którą w łatwy sposób wychowiemy. Oczywiście musimy być w miarę konsekwentni, cierpliwi, nie robić tego siłowo, nie robić tego krzykiem i ta rasa odwdzięczy nam się naprawdę łatwym wychowaniem i później świetnym zachowaniem. To, co wspominałem jeszcze, są bardzo wesołe i bardzo radosne. Naprawdę potrafią wnieść dużo takiej radości do kogoś życia. Ta inteligencja, chęć nauki, to wszystko powoduje, że te psy będą świetnym wyborem. Ten charakter jest świetny dla każdego, kto po prostu chce psa rodzinnego, psa towarzyszącego naszemu, no niekoniecznie całej rodzinie, nawet pojedynczej, samotnej osobie czy dwóm osobom, ten pies zawsze tam się świetnie sprawdzi. Czyli charakter naprawdę świetny, wychowanie łatwe, wielkości od średniego psa do naprawdę małego. Przejdźmy więc dalej, przejdźmy do pielęgnacji, a pielęgnacja to nie taka prosta sprawa. Pielęgnacja jest długotrwała, musimy to robić, tą częstotliwość tej pielęgnacji musi być odpowiednia. Sporo czasu na, na czesanie, na strzyżenie. Przerwa. Tak, żeby po prostu mm, wygląd, ale też zdrowie był odpowiedni. Musimy czesać, strzyc.
Tak, żeby ten pies wyglądał tak jak trzeba i był zdrowy tak jak trzeba. Oczywiście nikt nie zmusza nas do strzyżenia tych psów tak jak się to robi na wystawy. To strzyżenie, chociaż ma długą historię, dla niektórych jest niejako potwierdzeniem, że te psy nie są zbyt mądre, ale pamiętajmy, że te psy nie strzygą się tak jak one chcą, tylko jak właściciel. I nie mówię tu, że oni ma, właściciele mają mało inteligencji, tylko po prostu taka tradycja, taki zwyczaj, tak je strzyżono i tak do tej pory wiele osób robi, zwłaszcza jeśli chodzi o psy wystawowe. A tak, to jeśli chodzi o pielęgnację, to jeszcze musimy uważać oczywiście na oczy i uszy. A tak, no to to co zawsze. Kolejna sprawa to zdrowie. Są to psy bardzo zdrowe i bardzo długowieczne. Naprawdę czternaście piętnaście lat, często siedemnaście osiemnaście lat nie są niczym niezwykłym w przypadku tej rasy. Oczywiście zdarzają się pewne choroby, trzeba uważać właśnie na te uszy, na te oczy, skręt żołądka, w dużych pudlach dysplazja stawów i kilka innych chorób, ale z reguły są to rasy, są to psy bardzo zdrowe i odporne. Później mamy odżywianie i wbrew pozorom ani nie są to psy jakoś wyjątkowo wybredne, ani nie muszą mieć tego pokarmu jakiegoś innego niż inne psy. Jest to zwykły pies i musimy mm, pamiętać, żeby to jedzenie, to pożywienie dostarczyło mu po prostu tego, co trzeba. Odpowiednich składników mineralnych, odpowiednich mm, mikro, makroelementów. Jeśli mu nie dostarcza, posiłkujmy się odpowiednimi preparatami. Może to być równie dobrze odpowiednia karma, a także to jedzenie, nie powiem domowe, bo ktoś pomyśli, żeby go resztkami karmić, ale odpowiednia dieta, którą możemy oczywiście w łatwy sposób przyszykować w domu. Kolejną rzeczą są wady oraz zalety. Jeśli chodzi o wady, to oczywiście ten długi czas, jaki musimy poświęcać na pielęgnację. Te psy jednak wymagają dosyć sporo pielęgnacji. To czesanie, strzyżenie, rozczesywanie jest dosyć długotrwałe i musimy to robić co mm, dosłownie parę dni, co tydzień, co dwa. Do tego oczywiście kąpanie, więc ta pielęgnacja może niektórym osobom sprawiać problem. Do tego bywają zazdrosne oraz uparte, ale to nie jest coś mm, poważnego. Nie tak jak u niektórych ras, nie jest to coś poważnego. Jeśli natomiast mowa o zaletach, oczywiście bardzo wesoły, bardzo towarzyski, przyjacielski, świetnie odnajdzie się w każdej rodzinie, w każdym domu. Naprawdę bardzo duża inteligencja, chęć do nauki, szybkość tej nauki, zapał do współpracy z człowiekiem.
Do tego są to psy spokojne i opanowane. Ten ich, ta ich psychika jest bardzo silna, łatwe w wychowaniu, łatwe w prowadzeniu. Dzięki tych, można powiedzieć, wariantom wielkościowym, chociaż brzydko to mm, można mówić, ale tak jest, to możemy dobrać tego psa, można powiedzieć, pod, pod siebie, czy to będzie pies mniejszy, średni, czy ten duży pudel, który jest już psem dużym. A tak, to tych, jak widać, tych zalet jest naprawdę sporo. Dla kogo ta rasa, dla kogo ten pudel będzie najlepszym wyborem? Oczywiście dla osób, które potrzebują takiego aktywnego, ale bez przesady, bardzo inteligentnego, bardzo wesołego, bardzo towarzyskiego, bardzo wiernego psa, są w stanie poświęcić sporo czasu na jego pielęgnację. Są w stanie też poświęcić w miarę dużo czasu w ciągu całego, można powiedzieć, życia psa na obecność z nim. Ten pies raczej nie powinien być przez długi czas samotnie w domu. Dla aktywnych, dla chcących ładnego psa, inteligentnego, dla chcących uprawiać niektóre sporty psie, no po prostu pies bardzo uniwersalny i dzięki temu w niektórych krajach bardzo popularny. Dziękuję za uwagę, dziękuję za ocenę, za komentarze. Wiesz coś więcej, napisz, podziel się swoimi, swoją wiedzą, swoimi informacjami. Zapraszam do zasubskrybowania kanału. Oczywiście naciśnij dzwoneczek. YouTube lubi obcinać zasięgi. Do tego spójrz na linki zamieszczone w opisie na inne moje kanały. Do usłyszenia.